Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Na rysunku obok przedstawiono sześciokąt foremny przecięty dwiema prostymi. Uzasadnij, że suma miar kątów alfa i beta jest równa sto dwadzieścia stopni oraz że suma miar kątów alfa i beta jest równa sumie gamma i sigma. Dobra. Wyrysowujemy sobie to najpierw trójkąt. Jest to sześciokąt, czyli on tych trójkątów tutaj ma sześć. Tutaj dookoła tworzy nam się trzysta sześćdziesiąt stopni. Dzielimy to na sześć, bo mamy sześciokąt. Otrzymujemy tutaj sześćdziesiąt stopni. Gumujemy i zostawiam dwa, żebyście zrozumieli, o co mi chodzi. Te trzysta sześćdziesiąt stopni oczywiście jest, dawało tutaj całe to koło, a ta sześćdziesiątka jest tutaj. To są trójkąty równoramienne, czyli przy podstawach mają te same miary. My potrzebujemy kątów, które są pomiędzy jednym i drugim bokiem, czyli kątów wewnętrznych sześciokąta. Dlaczego? Bo tutaj u góry mamy te kąty. I teraz tak, bierzemy sobie sumę miar kątów w trójkącie, odejmujemy tą sześćdziesiątkę i otrzymujemy sto dwadzieścia stopni. sto dwadzieścia stopni ma ten kąt i ten kąt. Kąty przy podstawie, które ma tutaj są alfa plus alfa, czyli dwa alfa. Zatem te kąty przy podstawie mają taką samą miarę jak kąt wewnętrzny tego sześciokąta, bo tutaj też jest dwa alfa. Zatem jak tu mamy sto dwadzieścia stopni, to ten i ten tu u góry też ma po sto dwadzieścia stopni. Ok. Tworzy nam się tutaj trapez. Suma miar kątów w trapezie wynosi trzysta sześćdziesiąt stopni, to zapisujemy sobie alfa plus sto dwadzieścia stopni plus beta plus sto dwadzieścia stopni ma nam dać trzysta sześćdziesiąt stopni. Tutaj to ze sobą dodajemy. Otrzymujemy dwieście czterdzieści stopni. Przenosimy na drugą stronę ze zmianą znaku. Odejmujemy.
No i mamy, że alfa i beta jest równa sto dwadzieścia stopni. To jeszcze druga część zadania. Tutaj nam się tworzy kolejny trapez. Teraz przy podstawach mamy sigmę i gamę. Te kąty tutaj nam się nie zmieniły, czyli jest gamma sto dwadzieścia stopni, sto dwadzieścia stopni, sigma, to znowu jest trapez. No tutaj widzimy, że to jest dokładnie to samo, czy wynosi nam to sto dwadzieścia stopni. Zatem jak jedno i drugie wynosi ich suma po sto dwadzieścia stopni, to alfa plus beta jest równa gamma plus sigma. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.